Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. Spotykamy się na kolejnym meczyku pomiędzy Strelokiem i Elfim. W tej chwili jest dwa jeden dla Protossa. Dla przypomnienia są to rozgrywki Intel Extreme Masters, e, ćwierćfinały i, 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 i co jeszcze? Mapka to Shattered Temple. A widzimy, Terran jest takim ładnym niebieskim kolorkiem, nie wiem, można by powiedzieć, że tak zbliżonym do koloru minerałów, aczkolwiek takim bardziej subtelnym. <laughs> No dobra, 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 okej. A Protoss jest czerwony, z dużej różnorodności tutaj nie widać. E, widzimy wysłana pierwsza, pierwsza próba na scout, na zwiat, na, na, na poznanie tutaj lokalizacji przeciwnika. A mapka jest dosyć znana. Prze-, przechodziła tam drobne modyfikacje od początku tam StarCrafta drugiego. A między innymi tutaj to kiedyś była wysepka, ale ewoluowała, transformowała się i mamy normalnie Shattered Temple, który teraz ma skałki. Skałki, skałki. To była zmiana na plus. No, było to dosyć dawno, tak gwoli przypomnienia, tak i, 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 i no w zasadzie to wszystko. Jednak Xel'Naga, dwa goldy, e, natural dosyć taki, no nie powiedziałbym, że trudny do wybrania, a można powiedzieć, że taki w miarę średni. Kiedyś tutaj były takie skały, Terran często dropował jednostki, strzelał tutaj w natural, ale to na szczęście zostało wy, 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 zmienione, tak? Co my tutaj mamy? No normalnie podoba mi się ten kolor, chyba takim zacznę grać. A no, Terran sobie robi Orbital Command, tak? Chyba za dużo mówię, tak. To jest... Chyba muszę na to zwrócić uwagę. Tak mi się wydaje. <laughs> A Cybercore jest stawiany przez Protossa. Może włączymy tą zakładeczkę, będzie widać mniej więcej, co się dzieje. Mm. Terran, Terran już widzi bazę Protossa. Protoss tutaj już musiał uciec tą swoją probą. Ona biedna, taka biedna normalnie. Patrzyła co i patrzy, patrzy sobie, stoi, nie wie, co ma robić.
Co my tutaj jeszcze mamy? No pewnie mówię jeszcze za dużo. Co my tutaj jeszcze mamy, albo co tutaj widzimy. A muszę się odzwyczaić od tego. No ale tak jak mówiłem, no, jestem nowy w tym fachu, więc yy, błędy będą mi się zdarzały. Będziemy widzieć ekspansję. Teraz sobie stawia nowe C C. Tych jednostek to nie ma za dużo. O, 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 pierwszy Reaper będzie na polu walki. O, to ciekawe. Rzadko się spotyka, żeby Terran robił najpierw Marudera, a potem sobie Reaperka zrobił. A czy jest tutaj jakiś sentry? Nie ma żadnego sentry. To nie wygląda najlepiej w tej chwili. A gdyby Terran tylko wiedział, że tam nie ma żadnego sentry, to by na pewno troszeczkę przycisnął z produkcją jednostek i, i próbował wejść na tamtą rampę. A Warpgate Technology już się kończy, pierwszy bunkier powstaje, Protoss zaczyna puszować, chociaż uważam, że no, Strelok próbował tutaj troszeczkę mikrować tym Maruderem, żeby go nie stracić, z tym drugim tak samo. No ale stakery są o wiele szybsze od Maruderów, Marinów i większości jednostek, więc spokojnie sobie dosięgną. A widzimy, ekspansja dla Elfiego się tworzy. Czy mamy coś jeszcze ciekawego tutaj? Tylko dwa gate'y w tej chwili. Robo Facility się robi. Ten pierwszy Reaper, ach kurcze. Elfi dobrze wyczuł tego Reapera. Umieścił tutaj jednego sentry na tym klifie. Akurat Reaper sobie wskakuje przez klif i znajduje się w zasięgu ataku tego sentry. A, no proszę. Four gate. Five gate. Znaczy no w sumie ekspansja się robi, więc to jest jak najbardziej standardowa taktyka, tak? Często Protoss po tych dwóch, trzech gate'ach plus robot dostawia sobie jeszcze coś. Tylko właśnie, gdzie się ten robot podział? Elfi go chyba anulował. Mm, czyli Terran myśli, że, że Robo Facility się robi tutaj. O, dokładnie ono tutaj powstawało. A teraz gate tutaj powstaje. No to prawdopodobnie będziemy widzieć jakiś push ze strony Protossa i chyba właśnie to ma miejsce. A czym dysponuje Terran? Dwa bunkry. A, no tych jednostek nie jest najwięcej. Co prawda się robią.
Plus jeden do ataku standardowo. A Strelok powinien pokusić się o, o lepsze te upgrade'y, naprawdę. Combat Shields się robi w tej chwili dla marinów. A brakuje mi właśnie w tych walkach tego dodatkowych yy, upgrade'ów. Strelok yy, zazwyczaj buduje sobie tylko jeden Engineering Bay i stawia po kolei sobie najpierw wymyśla atak, potem obronę i na tym kończy. To jest zawsze jeden zero. Widzimy, widzimy S C V są wyciągnięte z linii minerałów, yy, próba naprawy bunkra. Yy, no niestety te bunkry padną, te force fieldy tutaj ładnie... O nie, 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 Elfi widać. Dlaczego on się wycofał? On mógł to spokojnie dociągnąć do końca, ten bunkier mógł paść. A, nie miałby tak dużych strat. No, no nie wiem dlaczego Protoss... I co? I teraz znowu próbuje atakować. To wtedy trzeba było to dociągnąć. On tutaj nie zwarpował żadnych nowych jednostek. Oj, nie wiem, nie popieram Elfiego w tym działaniu w tej chwili. A za to trzeba przyznać, że tych S C V jest teraz troszeczkę mniej. trzydzieści pięć do czterdziestu. Tutaj kilka sztuk wraca. Elfi widać, że sobie będzie golfa, golda łapał. To będzie jego kolejna ekspansja. A nie będzie uderzał w tym miejscu, tylko od razu sobie bije tutaj. W sumie jest to logiczne. Można tak zrobić. No i Terran wychodzi. Wychodzi swoją armią. To w tej chwili ma troszeczkę, że tak powiem, przewagi. Dorzuciłbym te dwa mediwaki tutaj, żeby troszeczkę uleczyły tą armię. I na miejscu Terrana bym uderzył do przodu i spróbował tutaj rozsiekać tą armię. Chociaż tych sentry jest dosyć dużo, one będą dzielić, dzielić tą armię. Nie będzie dobrze. Kolejne gate'y plus ten Templar Archive się utworzył. No i widzimy pierwsze Templary. One jeszcze energii nie mają, ale już Psionic Storm się wymyśla, więc te, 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 zanim się wymyśli, to on już pewnie będzie miał energię na, na, te, na tego Storma. Ten Marin mógłby się wrócić do Xelnagi. Dobra, a tak, czy coś się tutaj dzieje jeszcze? Yy, widzimy, że no Protoss i Terran idą łeb w łeb. A troszeczkę tych budynków jest tutaj, raksów. Raków. No i widzimy tutaj plus jeden do obrony się wymyśla. I to będzie w zasadzie koniec. Charge jest dla zlotu wymyślany. A kolejne gate'y są dobudowane, dobudowywane.
No i Terran wychodzi. Mógłby zastosować taki sam manewr jak w poprzedniej grze. Nawet do jednego Medivaka jakby zapakował jednostki. Spuścił je troszeczkę tutaj, tutaj wyciągnął tą armię. To by było dosyć ładne. To było ładne zagranie ze strony Terrana. Mógłby pokusić się o kolejne. Tym bardziej, że te Templary ma tutaj w armii Elfi i supply blocka w tej chwili. A... No i będzie miał dodatkowego supply blocka. Bardzo dobrze, Terran bardzo dobrze robi. Te gate'y już wysiadły. Tutaj widzimy, kolejne pylony są stawiane przez Elfiego. No, uważam, że Terran nie po, po, powinien zeskautować tą ekspansję. Czy on ją widzi? Widzi tego pylona, czy może się domyślać, że tutaj coś powstaje? A, a co za tym idzie? O, dokładnie tak. Powinien tutaj to zesnajpować i tą ekspansję też. A i temu pylonowi niewiele już zostało i ten medivac zginie w tej chwili. Mm, źle zrobił Strelok. Tą armijką jak tutaj atakował, mógł tą drugą od razu wjechać tutaj na, na ten, na, na tą ekspansję, na tego naturala. Ach, te burze, oj, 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 te Psionic Stormy są po prostu zabójcze. Zobaczcie, jakie pobojowisko to po prostu jest. To chyba byli maruderzy. Chyba. Ciężko to stwierdzić. No i widzimy, Terranowi się udało. Kurczę. Ale teraz już tego nie odparuje niestety Terran. Musi się wycofać. Tych zalotów jest za dużo. No niestety tutaj widzimy ładny step ze strony Streloka. No i na Steamie ucieka, ucieka, ucieka. Przydałoby się, żeby Terran tutaj troszeczkę te S C V jeszcze porobił. W tej chwili już widzimy, że się nie robią. Kolejny Orbital Command jest tworzony. Ghost Academy. Widzimy, że jest już, tylko gdzie jest ten Orbital Command? A tutaj jest. Miałem go przed oczami i dosłownie nie, nie, nie zauważyłem. No i widzimy, że Elfi już ładnie tutaj tego golda eksploatuje. Jak to wygląda z przychodem? No Terran jest jeszcze do przodu. Tutaj chyba jakieś muły poleciały w dół. Ale to jest na krótko, bo ten gold tutaj da dosyć duże zyski dla Protossa. Jak widzimy, stracone jednostki. No Terran jest w plecy. Ponad tysiąc surowców więcej strat, jeżeli chodzi o surowce, straty w jednostkach. A...
No widzimy także, że, że, że jeżeli chodzi o stracone jednostki, to też tutaj jest przewaga Protossa. Mm. No i Protoss wydaje mi się, że ma troszeczkę tą armię taką masywniejszą. Czyżbym ominął jakiegoś dropa? Oj, przepraszam z góry. Ale dużo rozwalił. No ładnie, ładnie, ładnie tych probów wyciągnął tutaj. Bardzo ładnie to wyglądało. Tutaj widzimy kolejne wyciągnie. Nie wiem, dlaczego te zeloty stoją tutaj, nic nie robią. A... No całkiem ładnie to wygląda. jeden jeden na upgrade dla Protossa, teraz standardowo jeden jeden. Ja naprawdę nie, nie rozumiem Streloka, dlaczego on nie, nie robi dodatkowych upgrade'ów tutaj dla tego wojska. Przecież to jest, że tak powiem, no bardzo kurczę istotne. No i widzimy, Protoss wychodzi do przodu. Nie wiem, jak Terran sobie z tym poradzi. Osobiście widzę, że będzie lipa. Jeśli tego Medivaka jakby rozwalił, to byłoby ostro. Nie no, tych zelotów jest za dużo tutaj. Proszę Państwa, to chyba będzie ostatnie starcie Protossa z Terranem. A nie wiem, jak Terran ma wybronić, to raczej nie wybroni. Wszystkie S C V poszły do piachu. Widzimy kolejne upgrade dla Protossa. To jest plus dwa do ataku, plus dwa do obrony. A do, do, do tarcz. I no widzimy, te ghosty tutaj są, ale, ale reszty jest o wiele za mało. Piękne M P rzucone. Ten, ten Archon był zesnajpowany. No i te Psionic Stormy. Ostro, ostro tutaj się dzieje. Widzę, że te Ghost Academy powstało kilka. Aż zastanawiam się. Nie, no w sumie żadnych upgrade'ów tutaj nie ma. Tutaj jest Ghost Academy, tutaj jest Ghost Academy. Nie wiem, po co Strelok postawił dwa budynki, jeżeli nie robi żadnych upgrade'ów. A... Proszę, Terran to chyba wybroni. Po prostu moc. Ale Terran jest w plecy i to ostro. Widzimy, dwadzieścia jeden S C V zostało w tej chwili. A no nie, te S C V cofnij je, bo to nie jest dobry pomysł.
Archony mają obrażenia obszarowe, splash damage, i to nie jest najlepiej, jak się S C V do nie wysyła. One giną od razu. Tutaj ktoś mógłby naprawić tego supply'a. No i widzimy, że Terran jest mocno w plecy. To jest czterdzieści S C V zabitych dla Protossa, przez Protossa, kontra tylko trzydzieści sześć przez Terrana. Ale to nie zmienia faktu, że jednak Terran miał o wiele mniej tych robotników i w tej chwili ma ich siedemnaście, Protoss ma czterdzieści siedem. Więc to jest y, ogromna różnica. Income widzimy, że Terran ma większy. <laughs> Ach, te muły. Proszę Państwa, te muły to są po prostu... Dobra, nieważne. Nie, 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 nie ma tej zakładki w takim razie. A pierwsze kolosy widzimy wychodzą na pole bitwy. Tutaj Terran będzie planował łapać kolejną ekspansję. A... No właśnie, kolejną ekspansję, tylko przydałoby się tych S C V. Czemu... A, Protoss wchodzi znowu, atakuje, wszystko sypie się. Czemu Terran tutaj powinien bronić to? Protoss naciera, Protoss ciągle naciera. W tej chwili obydwaj są na, że tak powiem, Protoss jest na trzech bazach, Terran na dwóch i pół, że tak powiem, bo tego golda ciągle nie może z niego wydobywać. I myślę, że to jest słuszne, żeby tutaj rzucił tego, tą ekspansję, a ten Command Center, Orbital Command mógłby polecić tutaj w tej chwili. A Protoss nie, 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 nie widzi tego, ma tutaj jednego zelota, ale ten obszar jest dla niego ślepy, nieodkryty, więc y, mógłby spróbować przynajmniej Terran, jeżeli nie tego golda łapać, to złapać tutaj tą, tą część. No i Protoss wychodzi w tej chwili z armią. Cofaj ten Orbital Command. Aj. Strelok, Strelok, coś. Wydaje mi się, że jego lepszym matchupem, matchupem jest T V Z. Coś z Protossem mu nie idzie dzisiaj. Zresztą to jest bardzo widoczne na tych walkach w tej chwili. No, wygląda to tragicznie dla Terrana. Eee, Terma... O. I mamy G G. Tak więc, jeżeli chodzi o IntelExtremeMasters ćwierćfinały w Chinach, to przy starciu Elfi kontra Strelok, Elfi przechodzi dalej do półfinałów. Strelok niestety nas opuszcza, opuszcza tą grę. No i, no i no co tutaj mówić, no we wszystkich meczach była przewaga Protossa. Terran, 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 no, no nie najlepiej mu szło.
E, dobrze, dziękuję wszystkim bardzo za uwagę. O, tutaj te S C V to już w ogóle masakra, sześćdziesiąt dwie sztuki. <laughs> Dwie sztuki mu tylko zostały. No nie, po prostu tak się, tak się zgnębić. A, a wracając do, do, do tutaj kontynuując, dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.